Bitwa na boostery?
Bitwa na boostery. Okej. O nie! Zaspoilowałam jednego.
A.
I pamiętajcie, otwieramy paczkę!
Tak, no to odwracamy. Obracamy o sto osiemdziesiąt stopni. Leć.
Drowzee!
No to mnie starił.
Bulbasaur! Uuu! Chyba się będziemy zamieniać.
Go.
Slowpoke! O Boże, już. O! Boże, jak ja kocham Scythera. Scyther to jest hit.
Ja dostałem jabłko. Ogryzek. A.
O! Pana to!
Kofi.
Arcane! Czy to jest jakiś holo coś tam? Gengar!
Dragonite.
Ale ci się trafił!
O, Gengar. Gengar piękny.
No. Diglett. I Jigglypuff.
Jigglypuff.